Dzień dobry, dzisiaj jest dobry dzień. Dlaczego? Dlatego, że moi rodzice w końcu odebrali węgiel, tak zwany, nazywa się teraz węgiel prezydencki. 1,5 tony za 2800 zł plus transport. I teraz byliśmy już na składzie, przed nami jedzie właśnie węgiel ze składu opałowego w Jeleniej Górze i zaraz wysypiemy go przed domem, przed okienkiem do piwnicy i zabiorę się za rozładunek tego węgla. Dzisiaj mamy 19 grudzień, temperatura minus 4. No i zaraz zobaczymy, gdzie wyładujemy ten węgiel, bo tutaj pełno samochodów jest, ciężko jest wjechać na podwórko. No i popatrzymy zaraz, co tu się będzie działo. Ja muszę w jakiś sposób gdzieś stanę z boku.
Damy radę, musimy. A taksówkę sobie pan wziął?
Sytuacja wygląda następująco, że tutaj tak to wygląda. No i pan zaraz zrzuci tutaj ten węgiel i zobaczymy, czy wyjedzie, bo jak nie, to poprosi mnie, żeby go wyciągnąć. Zobaczymy, co się będzie działo.
No trzeba mnie wyciągać.
Nie da rady.
Wie pan co?
Okej, podłożyliśmy takie tutaj dywaniki pod te koła. Zobaczymy, czy wyjedzie teraz ten samochód.
Już, już, bo idzie, bo ja muszę znaleźć czego. Dobra, podłożyć tam.
Dobra, podkładam.
No to czekaj.
Dobra.
I jeszcze raz. O, idzie. Dobrze idzie.
No podkładać, podkładać.
Pomoc sąsiedzka, proszę bardzo. I poszło. Do widzenia, dzięki. Dzięki, sąsiad.
Węgiel to nie gościu.
Proszę?
No ten po dwa?
Tak, dzięki.
Ziemowit.
No i w tym momencie mamy sprawę załatwioną. Węgiel jest zrzucony. Dzięki, sąsiedzie.
Do mnie nawet nie dzwoni.
No i teraz zabierzemy się za zarzucanie tego węgla.
A ja kupuję po 360.
No.
3600, ja mówię 360.
To co, zabieram się do wrzucenia do piwnicy, ale proszę zobaczyć, w tym węglu to jest około, może ile?
Miało.
Ze 100 kilo.
100?
100 kilo miał?
Na tonie co najmniej 200 kg.
No, tyle jest miało. Taki to jest węgiel. To zabieram się za ładowanie. 45 minut i węgiel zwalony. Także ostatnia szufelka. Pozamiatamy. I tak to wygląda. W tym węglu było bardzo dużo miału. No ze 200 kg na 1,5 tony. Dziękuję za odcinek dzisiejszy. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. No i cześć.